Cześć wszystkim, z tej strony Wasza PolishNotes, a to jest filmik na szybko, ponieważ właśnie przed chwilą pokazałam Wam na moim Instagramie moje nowe notatki i w tym moje nowe nagłówki. Bardzo Wam się spodobały, a są naprawdę bardzo łatwe w wykonaniu, dlatego wrzucam tutaj taki szybki tutorial, jak w dosłownie chwilę taki nagłówek wykonać. Możecie go mieć jako nagłówek jakiegoś tam tematu, zagadnienia, jakiegoś działu, albo również może wylądować na pierwszej stronie Waszego zeszytu. To już zależy od Was. Zapraszam. Ja do tego nagłówka użyłam mazaków pędzelkowych firmy M and G, ale niekoniecznie muszą to być mazaki pędzelkowe. Potem pokażę Wam, że wystarczą zwykłe flamastry albo zakreślacz. Mimo to, żeby pokazać Wam takie podstawowe reguły, użyję właśnie tych oto mazaków pędzelkowych, brush penów. Jest ich coraz więcej na rynku, także jak najbardziej możecie w różnych sklepach je znaleźć. Myślę, że każde na początku będą dobre. Wykonujemy napis najpierw jednym wybranym przez nas kolorem, a następnie bierzemy mazak o deczko ciemniejszym odcieniu i dolną część naszego napisu zamalowujemy na wierzchu. Ważne było, żebyśmy nie zamalowali całego napisu, ani też, żeby nie było tego mazaka ciemniejszego aż tak mało. Chcemy, żeby efekt był widoczny, ale żeby też nie przyćmiewał tego pierwszego koloru, także musimy znaleźć balans. Ja akurat staram się robić maksymalnie połowę napisu ciemniejszą. Tak w międzyczasie gorąco zapraszam Was na mojego Instagrama o nazwie PolishNotes przez dwa S. Jeśli jeszcze go nie odwiedziliście, a nie macie pomysłu na swoje notatki, nie macie pomysłu na szkołę, to koniecznie tam wpadnijcie. Ten napis musi chwilkę wyschnąć, ponieważ wiadomo, jak nakładamy mazak na mazak, to będzie on deczko mokry. I tak szczerze mówiąc, moglibyśmy w tym miejscu już skończyć, ale chcemy, żeby ten napis naprawdę wyglądał efektownie w bardzo łatwy i szybki sposób. Dlatego weźcie najcieńszy cienkopis albo długopis, najlepiej czarny, jaki macie pod ręką. I teraz będziemy obramowywać cały napis dookoła. Zobaczcie, tak jak to robię ja.
Chcemy, żeby ten napis naprawdę od razu rzucał się w oczy, żeby przyciągał uwagę, także kilka dodatkowych linii dookoła napisu w ogóle nie zaszkodzi, wręcz pomoże, a naprawdę ten napis nabiera po prostu nowego wymiaru i naprawdę wygląda fantastycznie. Zobaczcie sami, kilka kresek dookoła naszego napisu, a zobaczcie, jaka jest różnica. W porządku, nasz napis już jest suchutki, obramowany, także możemy jeszcze pójść krok do przodu. Jeśli macie u siebie, albo jeszcze nie macie, ale planujecie zakupić mazak, a raczej cienkopis, długopis żelowy, który jest w kolorze białym, to możecie dodatkowo zrobić efekt takiego nabłyszczenia, taki wet look powiedzmy, żeby to wyglądało na mokre, takie fajne, świeżutkie, więc w środku napisu domalowujemy kilka linii pionowych, żeby zrobić efekt właśnie takiego połysku. Et voilà! Napis gotowy, możecie być z siebie dumni, ponieważ w dosłownie chwilę zrobiliście super napis i każdy Wam tego napisu będzie zazdrościł. A teraz chwilka, żeby Wam pokazać, że taki sam efekt możecie uzyskać z mazakami oraz zakreślaczami. Tutaj akurat użyję byle jakich, wręcz znienawidzonych przeze mnie zakreślaczy marki Faber-Castell, które jak sami zobaczycie bardzo niefajnie się zachowują wraz z cienkopisem. Mimo to chcę Wam pokazać, że nawet przy najbardziej opornych artykułach szkolnych da się coś ciekawego wyczarować. I jak widzicie, nie użyłam tutaj kaligrafii, tylko zwykłej drukowanej literki i Wy możecie de facto zrobić tak samo. Bądź jeśli chcecie jednak pójść kawałeczek dalej, to na moim kanale znajdziecie również filmik, w którym uczę podstaw kaligrafii używając mazaka. Tutaj Wam pokażę, jak zrobiłam choćby literkę A. I korzystamy z tej samej zasady. Drugi kolor, można też nawet dodać trzeci. Potem robimy obramowanie, kilka ruchów jeszcze cienkopisem dookoła, a na końcu kilka kropek i kresek jasnym żelopisem. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten tutorial Wam się przyda. Możecie się dzielić swoimi pracami ze mną na Instagramie, na Facebooku, gorąco Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również jak zwykle do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania tego kanału. Do zobaczenia następnym razem i cześć, cześć!